Czy zastanawialiście się kiedyś, jak wielki jest nowy kres? Teraz możemy eksplorować ten wymiar, poruszając się po wyspach, gdzie generują się drzewa chorusu oraz gigantyczne twierdze, które kryją przed nami wiele skarbów. Czy kres jest nieskończony? Ile twierdz generuje się w całym wymiarze? Przyjrzyjmy się temu bliżej. Zapraszam do oglądania. Tak jak wszyscy wiemy, po aktualizacji jeden dziewięć w grze został odświeżony wymiar kresu. Od teraz nie znajduje się tam tylko pustka wokół głównej wyspy ze smokiem, jednak inne wyspy i twierdze, które możemy odkrywać. W tym odcinku nie będziemy rozmawiać o wyspie, na której się respimy, teleportując się do kresu, jednak o całej otoczce, czyli o nowym kresie. Jak dostać się na zewnętrzne wyspy? Czy pokonanie smoka i wejście do portalu to jedyny sposób? Nowy kres generuje się w promieniu około tysiąca kratek od położenia głównej wyspy, która jednocześnie stanowi środek całego wymiaru. Kres, tak jak inne wymiary, jest dokładnie tych samych rozmiarów, czyli sześćdziesiąt na sześćdziesiąt milionów kratek. Wysokość również jest niezmienna. Na krańcu kresu znajduje się bariera, która blokuje nam możliwość dalszego zwiedzania tego wymiaru. Za barierą nie generują się twierdze. Znajdziemy tam tylko kamień kresu. Dookoła głównej wyspy pojawiają się wyspy, które dzielimy na trzy rodzaje. Wielkie, średnie i małe. Zbudowane są one z endstone, drzew chorusu oraz twierdz. Za pomocą specjalnego programu zbadałem część mapy o wymiarach dziesięć tysięcy na dziesięć tysięcy kratek. Znając wymiary całej mapy, jesteśmy w stanie obliczyć procent pojawienia się każdego z bloków. Aż dziewięćdziesiąt cztery procent całego wymiaru stanowi powietrze.
Na drugim miejscu znajduje się kamień kresu, który stanowi niecałe sześć procent całej objętości tego świata. To jednak pięćdziesiąt dwa biliardy klocków. Na trzecim miejscu zajmujące jedną setną procenta drzewa chorusu w ilości dwudziestu siedmiu bilionów bloków. Reszta bloków to niecałe jeden procent, a składają się na nie bloki budujące cały kres. Jeśli jesteście zainteresowani ich ilością, w opisie macie dodatkowe informacje. Na całej mapie generuje się około siedem miliardów wielkich wysp, na których generują się twierdze. pięćdziesiąt miliardów średnich wysp oraz ponad czterysta miliardów małych wysepek, które usiane są pomiędzy większymi wyspami. Przyjrzyjmy się teraz nowym strukturom, które generują się w kresie. Twierdze wyglądem przypominają pagodę z Dalekiego Wschodu. Przypuszcza się, że Jeb zaprojektował twierdzę właśnie na ich styl, gdyż przed powstaniem owych struktur odwiedził w Chinach kompleks parkowo-pałacowy, stanowiący miejsce letniego odpoczynku cesarzy chińskich. Twierdzę dzielimy na pięć pokoi oraz dwie wieże. Z pokoi wyróżniamy pokój główny, który jest pusty i posiada trzy piętra. Jest jednocześnie podstawą całej twierdzy. Mały pokój z banerami. Duży pokój ze schodami prowadzącymi do innych wież. Pokój ze skarbami, który zawiera często dwie skrzynie, a czasami skrzynię kresu oraz puste pokoje. Z wież wyróżniamy małą wieżę, która posiada schody z purpurowych półpłytek oraz dużą wieżę, która jest trzykrotnie większa od małej. Zawiera ona parkur z półpłytek oraz słupków endu. Twierdze zbudowane są z cegieł kresu, bloku purpuru, pilaru purpuru, półpłytek purpuru, purpurowych schodów, słupków endu, różowego szkła, skrzynek, skrzynek kresu, banerów, obsydianu, statywu alchemicznego, z ramek na przedmioty, z drabinek i głowy smoka.
Baner na twierdzach przypomina teksturę bloku braku tekstury, który jest dokładnie w takich samych barwach. Czy to błąd? Czy może easter egg ze strony twórców? Twierdze posiadają różne wielkości. Dodatkowo mogą pojawiać się ze statkami kresu, w których znajdziemy skrzydła elytra, głowę smoka oraz statyw alchemiczny. To również jedyne miejsce oprócz spawnu, w którym pojawia się obsydian. W snapshocie piętnaście W trzydzieści jeden A w statkach znajdował się beacon block, który dawał efekt szybkości. Następnie beacon block został zastąpiony dynią, a później hopperem. Ostatecznie została tam sama podłoga z obsydianu i bloku purpuru. Jak widzimy, twórcy byli dość niezdecydowani. Jest również mała szansa na to, że statek wygeneruje się bez obecności twierdzy i będzie dryfować samotnie w przestrzeni. W twierdzach z obecnością statków znajduje się również dodatkowy pomost, który symbolizuje małą przystań dla statku. Stamtąd gracz w łatwy sposób może rzucić perłę, tak aby dostać się na pokład. Występowanie twierdz w kresie jest losowe. Jednak z moich obliczeń wynika, że są dość często spotykane i rozstawione są około osiemset kratek od siebie. Co ciekawe, możemy znaleźć ich ponad pięć miliardów na całej mapie o wymiarach sześćdziesięciu milionów kratek. To olbrzymia ilość. Obliczyłem również, że jesteśmy w stanie na całej mapie znaleźć ponad trzy biliony drzew chorusu. Wysokość mapy na wersję jeden dziewięć trzy pokrywa się z danymi z odcinka Jak wielkie jest niebo, a jej dno z odcinka Jak wielka jest próżnia. Szczerze mówiąc, nowy kres nie ma nic niezwykłego nam do zaoferowania. Przekopując strony internetowe i grając kilka godzin w samym kresie, nie udało mi się znaleźć nic nadzwyczajnego. Zbadaliśmy kres już chyba doszczętnie. Jeśli jesteś zainteresowany omówieniem głównej wyspy kresu, zapraszam do tego materiału.
Jeśli chcesz więcej odcinków z serii Minecraft Discovery, zostaw łapkę pod tym materiałem. To bardzo motywuje. Tymczasem dziękuję wam za oglądanie i zapraszam do innych odcinków serii Minecraft Discovery, które właśnie wyświetlają wam się na ekranie. Wybierz któryś i dowiedz się o Minecrafcie czegoś więcej. Trzymajcie się i do usłyszenia. Hej!